Ponad 2,5 tysiąca żołnierzy strzeże granicy z Białorusią. Tamtejsze służby oddały strzały w kierunku polskiego patrolu.
Prawdopodobnie było to przy użyciu ślepej amunicji. Nikomu nic się nie stało. Być może były to ślady celowo nie trafione, chybione, ale takie zdarzenie wczoraj odnotowaliśmy. Tych prowokacji jest coraz więcej.
Po tym incydencie polskie MSZ wezwało przedstawiciela białoruskiej ambasady.
Broń nie była używana na żadnym odcinku białorusko-polskiej granicy w minionej dobie. I Białoruska Straż Graniczna już się zwróciła do Polskiej Straży Granicznej o to, żeby zostały przedstawione bardziej szczegółowe informacje, jakieś dowody.
I mamy dowody na to, że te strzały zostały oddane. Inaczej nie byłyby wydawane różnego rodzaju komunikaty. Jeżeli zaistnieje taka konieczność, zostaną te dowody przekazane stronie białoruskiej. I nie tylko oczywiście stronie białoruskiej, ale także i opinii publicznej, i innym państwom.
Zdjęcia, które upubliczniły polskie służby, pokazują, jak funkcjonariusze reżimu Łukaszenki pomagają migrantom nielegalnie przekraczać granicę z Polską.